No wiadomo, no już na samym wstępie było powiedziane, że jednak 12 walk w lidze, no to jednak no nie byłem tylko na jednej z powodu kontuzji, no wiadomo, nie każdy jest ze stali, no ale jestem, wygrałem walkę na TVP Sport. Nie chciałem przez nokaut, nie będę tego ukrywał, bo widziałem w nim siebie samego sprzed no, 3-4 lat, gdzie tak naprawdę sam zaczynałem. No i było podobnie, no nie oszukujmy się, nie chcę po prostu, to jest sport, nie chcę też zniechęcać nowych ludzi, może się chłopak zainspiruje.
Ty jesteś w gazie, ty masz dobry, mocny sezon za sobą, pojedynki w lidze, bardzo aktywny, występ na Mistrzostwach Polski. No naprawdę sporo się działo, tego doświadczenia masz już dużo, wiesz, jak boksować.
Tak, doświadczenie cały czas rośnie, trenuję z najlepszym w Polsce, z Mateuszem Berezińskim, sparujemy razem jakby ja
No ty też taki ostatni chyba nie jesteś.
staram się go gonić, nie tylko wzrostem, no ale jesteśmy jak bracia tak naprawdę w Szczecinie, on też by był w stanie to powiedzieć. Ja mu najlepiej życzę, on mi, cały czas jesteśmy jakby wspólnie na lidze. No i chciałbym, tak jak wspomniałem, no chciałbym w końcu na tą kadrę, tak, pojechać, chociaż zobaczyć, jak to jest, zawalczyć międzynarodowo, no pokazać się trochę bardziej szerszej jakby publiczności, tak.
I tego ci życzę po tych występach w lidze, po tym, co pokazujesz, na pewno jest szansa, żeby cię wreszcie zobaczyć w kadrze. Trzymam za to mocno kciuki.
Dziękuję bardzo. Miejmy nadzieję, że w nowym roku będziemy widzieli się chociaż w kadrze. Mam takie głębokie nadzieje. No i pozdrawiam wszystkich, którzy, tak jak wspomniałem, we mnie wierzą. Moje miasto, które bardzo mi kibicuje i kochaną dziewczynę Gosię.
A i tam dziewczynę to za każdym razem pozdrawiasz, to już jest grubiutko.
Jak się kocha, to się pozdrawia.
No i co? I teraz trochę przerwy, tak?
Tak. Troszeczkę przerwy, pogrzebać przy motorkach, przy Junaku. W końcu
O proszę, widzisz, ale żeś mi teraz zaimponował. No, opowiadaj, to nie wiedziałem, że masz taką pasję.
pasję mam od 2 lat, interesuję się polską motoryzacją. Trzeba doceniać to, co polskie. Junaka z 63 roku, chcę się teraz nim zająć, chcę się nim, wiadomo, z dziewczyną spędzić czas.
Piękny motocykl, piękny kawał polskiej historii.
Tak jak mówię, jestem ze Szczecina, studiuję w Szczecinie, boksuję dla Szczecina, więc mam i szczecińskiego Junaka, a moim drugim jakby miastem jest Ciechocinek.
Ja już myślałem, że Rzeszów, bo tutaj też zrobiłeś furorę. Trzeba przyznać, że mimo, że z lokalnym zawodnikiem wygrałeś, to jednak publiczność biła ci brawo.
Tak, no, staram się jakby tą publiczność jakoś ożywić, no i też robić show, tak, no nie oszukujmy się, to jest liga dla ludzi, nie dla jakby, dla innych jakby czynników, tak.
Gratuluję, Paweł, i do zobaczenia jak najszybciej w przyszłym roku.
Dziękuję bardzo, do następnego wywiadu.
Tak jest.